Bo Mikołaj idzie.
No, przychodzi Mikołaj.
No bo mamy prezenty, bo Mikołaj przychodzi. To zbliżają się święta.
Bo Jezus się narodził.
Bo święty Mikołaj przyjdzie. Ja wiem.
Bo Pan Jezus się urodził. Bo wtedy Pan Jezus zmarł na krzyżu.
Żeby spędzić czas z rodziną i żeby jednak ten czas poświęcić Panu Bogu, żeby przypomnieć sobie, jak ginął, jak cierpił przez to, że my grzeszymy.
Obchodzimy święto Bożego Narodzenia ze względu Jezusa, że się urodził.
Ponieważ wtedy urodził się Jezus i to jest bardzo ważny czas rodzinny.
Bo to są narodziny Jezusa.
Bóg jest z nami.
Obchodzimy święta Bożego Narodzenia, dlatego że prawdopodobnie wtedy urodził się Pan Jezus.
Bo wtedy urodził się Jezus.
Bo w ten czas urodził się Jezus.
Bo Pan Bóg wtedy zmartwychwstał.
Dlatego, żeby uczcić narodziny Pana Jezusa.
Nie wiem.
Bo Jezus Chrystus się narodził wtedy, coś w tym stylu.
Żeby wspólnie spędzać czas.
Bo obchodzimy to, że Pan Jezus wtedy się urodził.
Ponieważ Jezus się urodził.
Bo to są urodziny Pana Boga.
Żeby wiedzieć o Panu Bogu.
Bo Bóg stworzył je.
Bo są święta.
Bo wtedy urodził się Pan Jezus.
Bo się urodził Jezus.
Że będziemy występować. Prezenty.
Prezenty. Mikołaja też. To Mikołaj Święty.
Stroić choinkę.
Prezenty. Mikołaja.
Wigilię.
Lubię dostawać nowe zabawki.
Prezenty.
Myślę, że jak każde dziecko to by odpowiedziało, no to prezenty, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest spędzanie czasu z rodziną.
Nie wiem.
To, że cała rodzina się spotyka i jest bardzo miło.
Karp.
Prezenty.
Chyba kolację wigilijną.
Bo dostaję wtedy prezenty.
Święta Bożego Narodzenia najbardziej lubię jedzenie.
Zabawę.
Prezenty i czas spędzony wspólnie z rodziną.
Radość innych, kiedy dostają prezenty.
Prezenty.
Prezenty i jedzenie.
To, że są prezenty.
Jak siadam w wigilijny stół z rodziną. Lubię spędzać z rodziną czas.
To, że można ozdabiać choinkę.
Prezenty.
Mikołaj. To przygotowywanie się i prezenty.
Zimę.
Prezenty.
Nie.
Za długo się czeka, jak rodzice zrobią. Czeka się, aż będą te święta. Nie ma.
Choinki.
No, wszystko lubię.
Nie.
Nie.
Nie ma niczego, czego ja nie lubię w świętach.
Chyba nie. Nie. Wszystko jest fajne.
Ryby.
Nie, wszystko jest bardzo fajne.
Nie. Chyba nie.
Nie ma.
Nie ma niczego, czego nie lubię w świętach Bożego Narodzenia.
Nie, nie ma.
Nie.
Nie ma takiej rzeczy.
Nie.
Nie lubię na przykład ryby.
Tak. Śpiewanie kolęd.
To, że jest ryba.
Nie.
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 Ryby.
Nic.
Nie, wszystko lubię.
Zimno.
Jedzenie.